Witajcie, to szósta część rozwiązywania egzaminu ósmoklasisty z matematyki, arkusz próbny Centralnej Komisji Egzaminacyjnej z roku dwa tysiące osiemnastego. Dzisiaj w planach dwudziestominutowe rozwiązywanie zadania czternastego oraz piętnastego, standardowo wraz z moimi dodatkowymi omówieniami, także zapraszam i zaczynamy. No to ruszamy z zadanie czternaste. Uznałem za zadanie bardzo trudne. Standardowo, jak to jest w moim przekonaniu, jeżeli zadanie dotyczy stereometrii, czyli brył trójwymiarowych, to z reguły już biorę pod uwagę, że to zadanie będzie raczej bardzo trudne i obawiam się, że się nie mylę, ale przeanalizujmy. Cztery jednakowe drewniane elementy, każdy w kształcie prostopadłościanu o wymiarach dwa na dwa na dziewięć centymetrów, przyklejono do metalowej płytki w sposób pokazany na rysunku pierwszym. Mamy połączone te cztery prostopadłościany, czyli takie klocki w kształcie takich trójwymiarowych prostokątów. W ten sposób przygotowano formę, którą wypełniono masą gipsową i tak otrzymano gipsowy odlew w kształcie prostopadłościanu pokazany na rysunku drugim. Czyli to jest ten odlew, który uzyskano stąd, czyli tutaj po usunięciu tego stelażu drewnianego zostaje nam taki również prostopadłościan, czyli no taki mniej przypomina prostokąt trójwymiarowy, ale rzeczywiście też tak to wygląda. I mamy wybrać z dwóch zdań po jednej poprawnej odpowiedzi. W pierwszej pytają nas o objętość drewna, z którego zbudowano formę. W jaki sposób obliczamy objętość w bryłach? Wszystko zależy od tego, do jakiej grupy brył należy dany przykład. Tutaj mamy prostopadłościan, więc objętość obliczamy jako A razy B razy C. Sytuacja wygląda następująco. Prostopadłościan w podstawie ma prostokąt. Może to być oczywiście kwadrat. Mniej więcej ta bryła wygląda w taki sposób w trójwymiarze. I teraz, jeżeli mówimy o jego objętości, to mają na myśli sytuację wychodzącego z jednego wierzchołka trzech różnych boków. Mamy A, B oraz C. Oczywiście oznaczenie literek jest umowne, może być odwrotne, ale chodzi o to, że wszystkie trzy wymiary w danej bryle musimy przez siebie pomnożyć. Tak więc jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ten pierwszy tutaj najlepiej jest widoczny, ten prostopadłościan tutaj, tutaj mamy dwa centymetry, tutaj dwa i widzimy, że podstawą, jedną z podstaw w tym prostopadłościanie jest kwadrat, rzeczywiście dwa na dwa, a długi na dziewięć centymetrów. Więc objętość takiego pojedynczego elementu drewnianego możemy opisać, że to są dwa centymetry, pominę jednostki dla wygody, razy dwa razy dziewięć, czyli mamy trzydzieści sześć i teraz uwaga, wstawiam jednostkę, centymetry sześcienne. Pamiętaj, że objętość wyrażamy w jednostkach sześciennych, zresztą wszystkie odpowiedzi też takie tutaj są. Nawias kwadratowy wstawiłem, ponieważ na etapie tutaj rachunków pominąłem jednostki, żeby to było bardziej czytelne.
Przyjęte jest, że jeżeli podajemy jednostkę dopiero na samym końcu po wykonanych obliczeniach, powinna ona być ujęta w nawias kwadratowy. Tak więc jeden taki klocek ma objętość trzydziestu sześciu centymetrów, a cała nasza forma składa się z czterech takich prostopadłościanów. Nie było sensu łączyć tego w jedną bryłę i obliczać taki kształt, bo po prostu nie, nie znamy wzoru na taką bryłę. Łatwiej to policzyć z takich elementów. Czyli V całkowite to będą cztery takie elementy, cztery razy trzydzieści sześć, no to obliczamy. Najlepiej standardowo pisemnie, cztery, trzydzieści sześć, cztery razy sześć, dwadzieścia cztery, dwójka dalej, trzy razy cztery, dwanaście, dodać dwa, sto czterdzieści cztery centymetry sześcienne. Stąd mamy odpowiedź A. No i pytanie, pytanie drugie. Objętość również, ale czego? Gipsowego odlewu jest równa. Czyli w tym zadaniu ewidentnie przećwiczymy sobie samo pojęcie objętości. Teraz zastanówmy się nad rysunkiem drugim. On również jest prostopadłościanem, więc jakby wzór obowiązuje nas ten sam. Kwestia teraz wymiarów. Jeżeli sobie tutaj założymy nasz jeden z wierzchołków, od którego będziemy sprawdzać wszystkie trzy wymiary, to tak, wysokość ma oczywiście dwa, bo ona jest, załóżmy, równiutko wylali, tak jak, e, tak jak forma, ta bryła. Teraz jakie są wymiary na tą długość i szerokość? To jest dosyć trudne do przeanalizowania. Zwróćmy uwagę, że cała długość naszej formy tutaj miała dwa centymetry oraz dziewięć stąd, czyli miała razem jedenaście centymetrów. Natomiast jaka jest długość tego elementu w środku? Tylko ten element, który rzeczywiście wszedł nam w bryłę. dwa centymetry odejmujemy z, z prawej strony i również dwa centymetry musimy odjąć z lewej strony, ponieważ z tej dziewiątki te dwa centymetry zabrał nam ten klocek, który tu jest też przecież ma swoją grubość i jego grubość również wynosi dwa, o tutaj, centymetry. Więc w samym środku zostało nam dziewięć odjąć dwa, czyli siedem. Czyli tu mamy siedem centymetrów. Dokładnie tak samo wygląda sprawa tutaj z boku. Tu zabieramy dwa centymetry, tam zabraliśmy dwa centymetry, czyli szerokość tego elementu tutaj ma tylko siedem centymetrów. Mam nadzieję, że to widzisz, że jest to zrozumiałe. Jeżeli nie, spróbuj powtórzyć jeszcze raz ten element, cofnij film o te dziesięć piętnaście sekund. Czyli teraz wracając. Nasza bryła, ten gipsowy odlew ma wymiary dwa na siedem na siedem, czyli mamy dwa razy, może będzie łatwiej w ten sposób, czterdzieści dziewięć i znowu obliczamy to pisemnie.
dwa razy dziewięć, osiemnaście i jeden dalej. dwa razy cztery, osiem plus jeden, dziewięćdziesiąt osiem i znowu w nawiasie kwadratowym centymetry sześcienne. Mamy odpowiedź D. W przypadku tego zadania nie będę tutaj wymyślał dodatkowych podpunktów, natomiast myślę, że warto po prostu omówić sobie samo pojęcie objętości, które dotyczy graniastosłupów, ponieważ tutaj zahaczyliśmy prostopadłościany. One należą do graniastosłupów. Co jest czym? Uporządkujmy tę wiedzę. Graniastosłupy są to bryły, które mają dwie podstawy. Czyli mamy jedną podstawę na dole, nazwijmy to tak umownie podłogą, i mamy drugą podstawę u góry, czyli mamy sufit. Na bokach mamy ściany boczne. Te ściany boczne będą w graniastosłupach zawsze prostokątami, natomiast te podstawy nasze mogą być różnymi figurami. Jeżeli mamy w, w tych podstawach prostokąty, to właśnie taką specyficzną grupę graniastosłupów nazywamy prostopadłościan, prostopadłościanami. I to mieliśmy w zadaniu czternastym. Wyjątkowym przykładem prostopadłościanu jest sześcian. I to jest tutaj nasz pacjent, którego chciałbym omówić w pierwszej kolejności. To jest taka sytuacja. Jeżeli wszystkie ściany boczne oraz podstawy są identycznymi kwadratami, mamy sześć identycznych ścian. Dlatego taką bryłę nazywamy sześcianem. I ją oblicza się w troszeczkę ułatwiony sposób, ponieważ wszędzie mamy A, A, A i wychodzące z jednego wierzchołka wszystkie trzy yy, krawędzie mają ten sam wymiar, czyli obliczanie objętości to jest A do trzeciej. Stąd też mamy pojęcie nazywania trzeciej potęgi jako potęga sześcienna albo pierwiastek stopnia trzeciego, czyli pierwiastek sześcienny. To wynika właśnie z naszej bryły trójwymiarowego kwadratu, czyli sześcianu. Natomiast to jest przykład prostopadłościanu, a prostopadłościany, jak powiedziałem, są przykładami jeszcze większej, obszernej grupy graniastosłupów. Wśród tych graniastosłupów mamy również inne bryły w zależności od podstaw. Na przykład możemy mieć graniastosłup o podstawie trójkąta, tak jak tu narysowałem, lub na przykład pięciokąta, czyli ten z prawej strony. W takich sytuacjach objętości liczymy troszeczkę inaczej. Pamiętaj o tym, że objętość to jest inaczej pojemność, czyli ile możemy do środka takiej bryły wlać wody, piasku albo czegokolwiek, czyli po prostu po polsku to jakbyśmy mielibyśmy do czynienia z akwarium. I teraz objętość takiej bryły obliczamy każdorazowo za pomocą takiego ogólnego wzoru pole podstawy razy wysokość. Wysokość tej bryły to jest pionowa krawędź w każdej, każdym z tych rysunków. Tutaj też mielibyśmy tą krawędź, tutaj też mielibyśmy tą krawędź, tu mieliśmy na przykład tą krawędź, to na, jak, na jaką wysokość ta bryła nam wschodzi. Natomiast P P jako pole podstawy jest tutaj wzorem bardzo ogólnym i każdorazowo trzeba przypatrzyć się, jaką mamy bryłę, ponieważ w zależności od tego, co jest w podstawie, Taki wzór właśnie stosujemy. Jeżeli mamy trójkąt, to szukamy wzoru na pole trójkąta. Jeżeli pięciokąt, no to tu jest trochę gorzej, bo takie, takowego jednoznacznego wzoru nie ma, ale tu tylko narysowałem tą bryłę. Dlatego najczęściej, jeśli chodzi o graniastosłupy, będziemy mieli do czynienia albo z prostopadłościanami, bo tam są po prostu prostokąty i ten wzór jest bardzo prosty, albo będziemy mieli do czynienia z no, sześcianami, no to już wiadomo, z trójkątami y, równobocznymi, jeśli chodzi o taki graniastosłup prawidłowy trójkątny, ponieważ wtedy pole jego podstawy jako trójkąta równobocznego to był wzór a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Więc ten wzór łatwo wtedy przeliczyć, podstawić go tutaj, mamy policzony. W przypadku pięciokątów nie będzie tak łatwo, oczywiście chciałem to tylko narysować po to, żebyśmy wiedzieli, że takowe są, ale możemy mieć również do czynienia z sześciokątem foremnym, czyli mielibyśmy wtedy do czynienia z graniastosłupem prawidłowym sześciokątnym. I to wygląda wtedy w taki sposób. To jest taki, jak ja to mówię, plasterek miodu. Tak ta bryła wygląda. I to jest o tyle istotne, że wzór na taką podstawę, jeżeli chodzi o objętość, też możemy zapamiętać. Czyli tutaj wysokość znowu jest tą, tą krawędzią taką pionową, natomiast sama podstawa, zwróć uwagę, jeżeli mamy ten sześciokąt równoboczny i równokątny, to możemy go sobie podzielić przekątnymi w ten sposób na sześć identycznych trójkątów równobocznych. To są te same trójkąty równoboczne, o których powiedziałem tutaj przed chwilą. Więc wzór na taki jeden trójkącik to jest a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Ze względu na to, że mamy ich sześć, to mnożymy po prostu razy sześć. Robimy sobie sześć pierwszych po to, aby móc te ułamki skrócić. Dzielimy to przez dwa. Tutaj będziemy mieli trzy, tutaj dwa i mnożymy to śmiało z tym, wstawiając trójkę z przodu. Czyli mamy trzy razy a kwadrat razy pierwiastek z trzech, wszystko dzielimy na dwa. I w ten sposób wygląda teraz nasz wzór na pole podstawy w przypadku, uwaga, takiego graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego. Czyli najczęściej, wracając, będziesz mieć do czynienia albo z prostopadłościanami, co jest łatwe, bo to jest po prostu prostokąt w tej ścianie, a wzór jest łatwy A B C, albo będą to graniastosłupy innego rodzaju, najczęściej właśnie prawidłowy trójkątny albo prawidłowy sześciokątny. Raczej z innymi się nie spotkamy, przynajmniej na egzaminie ósmoklasisty. Przechodzimy do zadania piętnastego. Również dotyczy stereometrii bryły, a więc standardowo uznałem zadanie za bardzo trudne. Dwie odpowiedzi musimy zaznaczyć.
Żeby zyskać jeden punkt, no to do dzieła. Na rysunkach przedstawiono ostrosłup prawidłowy i graniastosłup prawidłowy. Zatrzymajmy się w tym miejscu. Mówiłem już przy okazji poprzedniego zadania, to się teraz nam przyda. Bryła, która jest prawidłowa, to znaczy, że w podstawie ma wielokąt foremny, czyli taki, który jest równoboczny oraz równokątny. Więc po prostu tutaj mamy w podstawie kwadrat, jeśli chodzi o ten ostrosłup, a w przypadku graniastosłupa mamy trójkąt prostokątny. To potwierdza to, co właśnie mówiłem wcześniej, że najczęściej będziemy trafiać graniastosłupy prawidłowe, trójkątne, czworokątne lub sześciokątne. W trójkątnym jest to trójkąt równoboczny, w czworokątnym prawidłowym mamy po prostu kwadrat, a w sześciokątnym foremnym mamy sześciokąt foremny. Wszystkie krawędzie obu brył są jednakowej długości. Wszystkie, to znaczy tak te w podstawie, jak i krawędzie boczne budujące ściany boczne. Czyli wszystkie te krawędzie, każda z, każda z tych linii, każdy z tych odcinków jest sobie wszędzie równy. Oceń prawdziwość zdań, standardowo prawda lub fałsz. Suma długości wszystkich krawędzi ostrosłupa jest większa, większa niż suma długości wszystkich krawędzi graniastosłupa. Jeżeli mówimy tylko o samej sumie, nie znamy jej długości przecież żadnego, żadnej z tych krawędzi, ale wiemy, że są takie same, więc po prostu należy zliczyć, ile ich jest w lewej bryle, czyli w ostrosłupie, ile w prawej, w graniastosłupie i je porównamy ilościowo. Czyli sam ostrosłup ma cztery na dole, cztery boczne, czyli mamy osiem krawędzi, natomiast graniastosłup ma trzy na dole, trzy u góry, to mamy sześć i trzy boczne, czyli dziewięć krawędzi. Trzymając się tej wersji, że wszystkie są jednakowej długości, wiadomo, że zwycięża w tym wypadku graniastosłup. A więc suma długości krawędzi ostrosłupa jest większa? Nie, nie jest. Tutaj mamy fałsz. Myślę, że to było to łatwiejsze zdanie, natomiast drugie zakładam, że będzie właśnie trudniejsze. Czyli całkowite pole powierzchni ostrosłupa jest większe niż całkowite pole powierzchni graniastosłupa. Mówimy o polu. Pole dotyczy sumy wszystkich pól figur płaskich, z których dana bryła się składa. A więc pole całkowite ostrosłupa w tym wypadku to będzie pole jednego kwadratu dodać cztery ściany boczne, które będą, czyli cztery ściany boczne będącymi trójkątami równobocznymi. Przyjmując długość krawędzi jako A, wszędzie możemy ją sobie przyjąć, za chwilkę przejdziemy też do graniastosłupa, możemy zapisać to pole całkowite za pomocą tylko i wyłącznie tej jednej zmiennej. A więc tak, pole kwadratu to będzie A do kwadratu, Dodać cztery razy i pole trójkąta równobocznego. To już wielokrotnie nam się przewija. Zapamiętaj, a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Od razu warto pamiętać o wysokości w takim trójkącie równobocznym, to jest a pierwiastka z trzech przez dwa. Czyli wystarczy spierwiastkować to, co się da, kolokwialnie mówiąc, spierwiastkować. Zobacz, mamy a kwadrat przechodzi w a, czwórka w dwójkę i z pola przechodzimy automatycznie w wysokość. To tak na marginesie. Więc możemy zapisać od razu tutaj wzór na to pole a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Te cztery zapiszemy jako cztery pierwsze, więc redukuje nam się i w rezultacie mamy a kwadrat dodać a kwadrat pierwiastka z trzech. Tyle wynosi w zapisie do jednej zmiennej pole całkowite ostrosłupa. Teraz jeszcze prosto drugi, czyli ten graniastosłup do przeliczenia, pole całkowite graniastosłupa. Tutaj mamy co? Dwie podstawy. W tych podstawach jest znowu trójkąt równoboczny, więc dwa pola trójkąta. Dodać trzy pola kwadratu, ponieważ ściany boczne będą kwadratami. I korzystamy z tego, co wyżej, czyli dwa razy a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery dodać trzy razy a kwadrat. Co nam wyjdzie? Dwójki nam się skrócą, tutaj czwórka i zostanie nam trzy a kwadrat dodać a, pierwiast, a kwadrat pierwiastka z trzech przez dwa. I dla pewności, żebyśmy mogli to porównać, wyciągnijmy wspólny element przed nawias, jeśli chodzi o oba te założenia. Czyli tak, jeżeli mamy pole pierwsze a kwadrat plus a kwadrat pierwiastka z trzech, wyciągnijmy a kwadrat przed nawias, w nawiasie zostanie nam jeden dodać pierwiastek z trzech, to jest nasze pierwsze pole tutaj, a w drugim jak wyciągniemy, najpierw przepiszmy, czyli mamy trzy a kwadrat dodać a kwadrat pierwiastka z trzech przez dwa i tak samo wyciągnijmy a kwadrat przed nawias, w nawiasie zostanie nam trzy dodać pierwiastek z trzech przez dwa. Porównując te wartości, możemy sobie a kwadrat za chwilę skrócić, ale chodzi nam o sam środek. Pierwiastek z trzech to jest około jeden przecinek siedem, więc nawet jeżeli na dole przyjmiemy połowę tego jeden przecinek siedem, to nie będzie to mniej aniżeli dwójka, która przekracza wartość w porównaniu do góry. Więc wiadomo, że ta liczba dolna jest większa od górnej. W związku z czym pole graniastosłupa jest większe od ostrosłupa, więc tutaj mamy również V. I tak jak myślałem, zakładałem, że to drugie będzie trudniejsze. Zobacz, nie dość, że musimy podstawić te wzory do zmiennej niewiadomej, pamiętać o wzorach na trójkąt równoboczny, to jeszcze samo porównanie na samym końcu tych wartości, żeby ocenić, które to pole jest większe, jest rzeczywiście naprawdę bardzo trudne.
Standardowo coś ode mnie na koniec danego zadania. Nie zapisuję tutaj dodatkowych treści, tylko chciałbym ze względu na to, że to jest dalej ta stereometria, przybliżyć troszeczkę to zagadnienie. Ono jest naprawdę bardzo złożone. Tutaj pytali nas o pole całkowite. W poprzednim zadaniu czternastym mieliśmy objętości, ale tam były tylko graniastosłupy. Tu pojawił się ostrosłup, dlatego w ramach rozszerzenia zagadnienia chciałbym przypomnieć, jak to wygląda z objętością. Objętość bryły, która jest graniastosłupem, mówiliśmy przed chwilą w pierwszej części tego filmu, pole podstawy razy wysokość. Natomiast w przypadku bryły, która jest ostrosłupem, warto pamiętać o tym, że ten wzór jest bardzo zbliżony, czyli to również jest pole podstawy razy wysokość, ale razy jeszcze jedna trzecia. Czyli tak naprawdę zakładając, że mamy stałą bryłę o tej samej podstawie jak jedną, jak i drugą, to wtedy ostrosłup stanowi jedną trzecią objętości graniastosłupa. Czyli gdybyśmy tutaj na tej, na tej bryle zbudowali o, odpowiednio jej graniastosłup, to wtedy weszłyby nam tutaj tak naprawdę takie trzy ostrosłupy. W przypadku tego trójkątnego moglibyśmy tutaj na środku narysować w ten sposób wychodzący od, z jednej podstawy jeden ostrosłup i dwa pozostałe z tej strony, z tej drugiej. Także umownie należy pamiętać o tym, że ten wzór jest bardzo zbliżony, różni się tylko tym zapisem jednej trzeciej. To też może się trafić wtedy, kiedy porównujemy. W tym zadaniu nie miałoby to y, znaczenia, ponieważ mamy różne podstawy. A tak jak mówiłem, o objętości decyduje tak naprawdę kształt naszej podstawy, bo tam jest pole podstawy. I dzisiaj to na tyle. Jesteśmy po dwudziestej minucie. Udało nam się rozwiązać dwa zadania, tylko dwa ze względu na to, że oba dotyczyły stereometrii. To jest, to jest potężne zagadnienie, dużo tłumaczenia. Nie chcę się w tym wypadku śpieszyć, chcę troszeczkę to rozszerzać, stopniowo tłumacząc te zadania, ponieważ to one tak naprawdę śrubują wyniki do wyższych niż, niż przeciętne. Dlatego zachęcam do powtórzenia, przeanalizowania, aby te zagadnienia były zrozumiałe. Mam nadzieję, że tak też się udaje. Jesteśmy po szóstej części filmików z rozwiązywania tego arkusza. Zachęcam do subskrybowania, do łapki w górę i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnej części. Powodzenia i do usłyszenia.